Ja tam widziałam, jak żeście rowerami, a tam to
Wcześniej to, to główny nasz prezes i mąż, więc
Automatycznie,
tak, ale przyrzekniemy, że przyjedziemy kiedyś z grupą. Jak już się zaprzyjaźnimy, to z grupą.
Głównie bardzo głęboki ukłon kieruję do naszych gości, którzy dzielnie się spisali <laughs> mimo różnych tam wcześniejszych rozmów i przybyli do nas dzisiaj, żeby uczestniczyć w imprezie.
Nazywam się Jerzy Borowczyk, a to moja żona Krystyna. Mieszkamy w Przecieszynie, gdzie właśnie działa Towarzystwo Cyklista. Towarzystwo Turystyki Cyklista zostało założone <clears throat> na początku, <clears throat> przepraszam, dwa tysiące trzeciego roku, a więc już dziesięć lat działamy. Jak sama nazwa wskazuje, cykliści, czyli rowerzyści, ale nie tylko na rowerach jeździmy, robimy przeróżne rzeczy, chodzimy po górach, robimy jakieś tam zabawy, konkursy turystyczne, wyprawy różne. Jeździmy w każdą sobotę i niedzielę od marca do późnej jesieni na rowerach, ale organizujemy też duże, że tak powiem, wyprawy rowerowe.